Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak szybko tworzyć hi-haty w piano rollu. Intro. Wesprzyj mnie na patronite kropka p l. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Self Made Tips, jak co wtorek o godzinie osiemnastej. Kłaniam się niezwykle nisko, ja jestem Bonifacy i dzisiaj pokażę Wam fajny sposób na tworzenie hi-hatów w piano rollu. Przede wszystkim hi-hatów, chociaż być może do innych zastosowań też to rozwiązanie będzie dobre. Na początek pokażę Wam to, co mam przygotowane, czyli prostą pętlę perkusyjną w tempie stu sześćdziesięciu B P M-ów. Tak to wygląda, nic specjalnego. Ta technika, którą Wam dzisiaj pokażę, bardzo dobrze nadaje się do hi-hatów, ale nie tylko do hi-hatów. Prawdopodobnie jeżeli znacie lub macie pomysły na inne zastosowania tej techniki, to oczywiście piszcie w komentarzu. Przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę, że zazwyczaj jeżeli tworzymy różnego rodzaju przebiegi hi-hatów, to korzystamy z narzędzia, które się nazywa Draw, czyli ołówek po prostu, który pozwala nam narysować jedną nutę w jednym czasie. Istnieje natomiast narzędzie, z którego korzystamy częściej w playliście, mniej w piano rollu. Jest to między innymi mianowicie pędzel. I pędzlem możemy w prosty sposób budować naszą ścieżkę hi-hatu. Możemy w inny sposób podejść do tworzenia w piano rollu, mianowicie pędzel pozwala nam tak naprawdę rysować przebiegi ścieżek. Zobaczcie, w tym momencie mam nutę długości dwóch kroków i wystarczy, że przeciągnę ją przez całą pętlę i mamy już coś takiego. I teraz pozwolę sobie tę nutę skrócić i zobaczcie, co mogę tutaj zrobić. Możemy sobie wprowadzać dodatkowe zmiany. Teraz zmienię sobie snapowanie siatki na nieco gęstsze i skrócę nutę do absolutnego minimum. Jeżeli chcemy przejść na triolę, to oczywiście możemy. I w ten sposób możemy tworzyć dosyć zaawansowane pętle.
Wedle naszych upodobań tak naprawdę. Dajcie znać, co myślicie w komentarzu, a z mojej strony na dziś to tyle. Trzymajcie się ciepło i cześć! Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.